Młody lekarz zmienił opatrunek milionerce będącej w śpiączce. Ku zaskoczeniu wszystkich kobieta się obudziła i równomierny szum maszyn wypełniał salę intensywnej terapii szpitala imienia Świętego Floriana w Krakowie. Ich rytmiczne piszczenie było jedynym znakiem życia w tym sterylnym pomieszczeniu. Iga Zamojska leżała nieruchomo, jej ciemne włosy stanowiły wyrazisty kontrast na tle śnieżno-białej pościeli. Od sześciu miesięcy prezeska technologicznego imperium była uwięziona w śpiączce, a tajemnica jej wypadku wisiała w powietrzu jak cień. Pielęgniarki poruszały się z rutynową precyzją, z wyjątkiem doktora Adama Wiśniewskiego. Adam stał przy jej łóżku z zaciśniętą szczęką. Jego biały kitel wisiał luźno na pomiętej koszuli, świadectwo zbyt wielu nieprzespanych nocy. Jego ciemne oczy przeniosły się na bandaże owinięte wokół klatki piersiowej Igi, pożółkłe i sztywne od zaniedbania. Jego palce unosiły się nad nimi, a napięcie iskrzyło w powietrzu. Doktorze Wiśniewski, proszę przestać! Jadwiga, przełożona pielęgniarek, wyrosła obok niego. Jej głos był ostry jak brzytwa. Nie może pan tak po prostu zmieniać jej opatrunków. Jest protokół. Adam odwrócił się do niej. Jego oczy błyszczały. Protokół. Jego głos był cichy, ale pełen buntu. Leży tu od sześciu miesięcy z bandażami owiniętymi zbyt ciasno, co utrudnia jej oddychanie. Nie obchodzi mnie protokół. Obchodzi mnie ratowanie jej życia. Usta Jadwigi zacisnęły się w cienką linię. To Iga Zamojska, miliarderka, jeden zły ruch, a jej rodzina... Jej rodziny tu nie ma, wciął Adam, tracąc cierpliwość. Wskazał na bandaże. Ale ja tu jestem i nie pozwolę, żeby to trwało dalej. Zanim zdążyła go powstrzymać, chwycił sterylne nożyczki i ostrożnie przeciął stary materiał. Kiedy bandaże się odkleiły, na bladej skórze Igi pojawiły się ledwo widoczne, czerwone wgniecenia. Adam wstrzymał oddech. Dusiła się pod ciężarem szpitalnej biurokracji. Jadwiga gwałtownie wypuściła powietrze. Ryzykuje pan swoją karierę. To niech mnie zwolnią, mruknął Adam. Jego ręce poruszały się z wprawą, zastępując stare bandaże świeżymi, upewniając się, że są ciasne, ale nie uciskające. Jego opuszki palców musnęły jej skórę. Krótka chwila ciepła wobec zimnej bezruchu. Pokój pogrążył się w ciszy, a napięcie między nimi było gęste. Jadwiga obserwowała jego pracę. Jej protesty ucichły. Adam cofnął się, ocierając ręce o kitel, jego wzrok utkwiony w twarzy Igi. Wtedy monitor pracy serca zadrżał.
Pojedyncze piszczenie przerodziło się w kolejne. Szybciej, mocniej. Adam wstrzymał oddech. Jadwiga westchnęła, jej notes wypadł z ręki. Cyfry rosły. Sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Adam pochylił się, jego puls przyspieszył. Delikatny drgnął jej klatki piersiowej. Jej usta lekko się rozchyliły. Znak, błysk życia. Jego głos był ledwo słyszalny szept. Co do diabła? Po raz pierwszy od sześciu miesięcy Iga Zamojska zmieniała się. A Adam właśnie zniszczył ciszę, która trzymała ją w niewoli. Nocą sala intensywnej terapii świeciła się słabym niebieskim światłem, maszyny brzęczały jak niespokojne duchy. Adam siedział w kącie, pochylony nad tabletem. Cienie rzeźbiły jego zmęczoną twarz. Monitor serca Igi uspokoił się po tym zaskakującym skoku, ale wydarzenie to pozostało w jego umyśle. Jej puls nagle wzrósł, tak jakby go poczuła. To nie miało sensu. Przewijał jej kartę medyczną sześć miesięcy skanów i notatek. Iga Zamojska, trzydzieści dwa lata, rozbiła swojego Mercedesa na deszczowej autostradzie. Bez świadków, tylko wrak i śpiączka. Tomografia komputerowa wykazała łagodne wstrząśnienie mózgu, drobne siniaki, brak poważnych uszkodzeń, a jednak pozostała w ciszy. Notatka neurologa brzmiała: uporczywy stan wegetatywny, przyczyna niejasna. Niejasna nie wystarczało Adamowi. Pocierając oczy, odtworzył w myślach ten moment. Zmienił jej bandaże, ułatwił oddychanie. Czy to mogło to wywołać? Nie. Coś głębszego go niepokoiło. Podejrzenie zacisnęło mu się na klatce piersiowej. A co jeśli jej śpiączka nie była naturalna? A co jeśli ktoś chciał, aby była w takim stanie? Spacerując po pokoju, jego trampki skrzypiały na podłodze. Iga leżała nieruchomo, respirator syczał, a jej twarz była ostra i pogodna. Była tytanem technologii, która podbiła Warszawę. Miała wrogów, rodzinnych rywali, każdego, kto miał oko na jej imperium. Czy mogli ją uciszyć? Myśl ta uderzyła mocno. Narkotyki, subtelne i złowrogie, utrzymujące ją w pułapce. Szpitale bywają tłem dla rozgrywek o władzę bogatych. Puls Adama przyspieszył. Jeśli to prawda, nie mógł nikomu tutaj ufać. Będzie badał to sam. Wsunął się do ciemnego korytarza, kierując się do składu. Drzwi otworzyły się ze skrzypieniem. Półki lśniły od fiolek, morfiny, soli fizjologicznej. Nic dziwnego. Wtedy za jakimś gazikiem znalazł to. Niezaznaczona fiolka, do połowy pełna przezroczystej cieczy, bez etykiety.
Wstrzymał oddech. To nie było standardowe. Schował ją do kieszeni, serce mu waliło. Wrócił do swojego gabinetu i zadzwonił do Janka, przyjaciela technika laboratoryjnego. Adam, jest dwóch zacy rano, Janek jęknął. Przeanalizuj mi to, szepnął Adam, poza oficjalnym systemem jutro. Janek zgodził się, mamrocząc pod nosem. Następnego ranka Adam spotkał się z nim w obskurnej kawiarni, przekazując fiolkę. Janek potrząsnął nią. Bez etykiety, skąd to masz? Po prostu przetestuj to szybko, powiedział Adam. Dwa dni później Janek zadzwonił. Adam siedział w kawiarni. Jego kawa stygła. Niska dawka anestetyku, powiedział Janek. Utrzymuje kogoś w stanie przytomności, ale nie ogłusza go całkowicie. O co chodzi? Żołądek Adama skurczył się. Dzięki, Janek. Rozłączył się. Umysł mu wirował. Środek uspokajający, idealny do cichego sabotażu. Ktoś z rodziny to zrobił. Potrzebował więcej dowodów, ale to był początek. Tej nocy w niebieskiej mgle intensywnej terapii Iga leżała niezmieniona. Jej twarz była nawiedzająco pusta. Adam usiadł blisko, fiolka była ciężka w jego kieszeni. Pochylił się szepcząc, odkryję prawdę, czy mnie słyszysz, czy nie. Jego głos był szorstki od determinacji. Nie wiedział kto ani dlaczego, ale będzie walczył o nią. Monitor piknął miarowo, ale ten wcześniejszy skok dzwonił w jego głowie jak okrzyk bojowy. Deszcz uderzał w okna szpitala, a jego ciągły ryk zagłuszał szum na oddziale intensywnej terapii. Błyskawice rozświetlały żaluzje, rzucając cienie na pokój, w którym siedział Adam. Minęła północ, a burza zamieniała Kraków w chaos. Był na dyżurze od szesnastu godzin, ale Iga Zamojska nie pozwalała mu zasnąć. Jej karta leżała otwarta, ale jego wzrok błądził ku jej nieruchomej postaci. Stał, rozciągając się, i chwycił za stetoskop. Rutynowe badanie jak zawsze. Przeszedł przez pokój i przyłożył stetoskop do jej piersi. Puls sześćdziesiąt dwa, tlen stabilny. Poprawił jej koc, a wtedy błyskawica oświetliła jej twarz. Jej powieki drgnęły. Adam zamarł, wstrzymując oddech. Słabe drżenie, wyobraźnia. Pochylił się, czekając. Nic. Pobożne życzenia. Mruknął. Ale gdy się prostował, jej rzęsy się rozchyliły. Ciemne oczy zamrugały mgliste, ale żywe. Jego serce uderzyło mocno. Stetoskop z brzękiem upadł na podłogę. Iga, szepnął. Jej spojrzenie skupiło się na nim, szerokie, poszukujące. Trzęsącymi się rękami zaświecił jej latarką w oczy. Źrenice zwęziły się, powoli, ale realnie. Była przytomna. Po sześciu miesiącach. O mój Boże! Zatrzymał się, a jego głos drżał.
Chodził nerwowo po pokoju, a potem wrócił. Jej oczy podążały za nim, intensywne pomimo dezorientacji. Nie mogła mówić. Rurka intubacyjna ją uciszała. Ale jej spojrzenie, strach, ulga, coś głębszego wstrząsnęło nim. To cud, pomyślał. Ale zaraz potem przyszła otrzeźwiająca myśl. Jeśli ktoś ją odurzał, zareaguje, gdy się dowie. Jego szczęka się zacisnęła. Nie powie Jadwidze, jeszcze nikomu. On ją ochroni. To będzie ich sekret. Dobrze. Przysunął krzesło, oczy na jej poziomie. Hej, powiedział, uspokajając głos. Jesteś bezpieczna. Jestem Adam, doktor Wiśniewski. Słyszysz mnie? Jedno mrugnięcie. Tak. Uśmiechnął się słabo. Nie ruszaj się za dużo. Byłaś nieprzytomna przez jakiś czas. Kolejne powolne mrugnięcie. Nauczył ją sygnałów. Jedno mrugnięcie na tak, dwa na nie. Burza szalała, a on opowiadał. O studiach medycznych, o swojej upartości. Jej usta drgnęły, cień uśmiechu. Rozumiała. Położył swoje palce na jej dłoni. Jesteś twarda, powiedział. Przejdziemy przez to. Jej palce słabo się zacisnęły, chwytając jego dłoń. Był to gest kruchego, ale zaciekłego zaufania. Wstrzymał oddech. Siedział z jej dłonią w swojej, deszcz bębnił, a świat się zmieniał. Ona była przytomna i on też. Szpitalne korytarze tętniły południowym chaosem. Adam ledwo to zauważał, jego skupienie było ostre jak brzytwa, gdy szedł w kierunku skrzydła administracyjnego z teczką pod pachą. Ostatni tydzień był mgłą późnych nocy i potajemnych poszukiwań, składania w całość układanki śpiączki Igi. Jej przebudzenie rozpaliło w nim ogień, a teraz wszystkie wskazówki prowadziły do jednego nazwiska – Daniel Zamojski. Młodszy brat Igi był zręcznym, eleganckim mężczyzną ubranym w szyte na miarę garnitury i z wyrachowanymi uśmiechami. Jako jej jedyny brat wszedł w światło reflektorów po jej wypadku, zarządzając jej rozległym imperium technologicznym z łatwością, która wzbudziła podejrzenia Adama. Im głębiej kopał, tym brzydsze rzeczy wychodziły na jaw. Daniel był w szpitalu zbyt często. Jego wizyty odnotowywano o dziwnych porach, zawsze sam. Przełom nastąpił tego ranka. Przekonał strażnika, by pozwolił mu przejrzeć nagrania z monitoringu sprzed miesięcy. Obraz był ziarnisty, ale obciążający. Wideo pokazywało Daniela w ciemnym korytarzu, podającego małą fiolkę nerwowo wyglądającej pielęgniarce, Anecie, cichej kobiecie, która była na zmianie Igi.
Godziny później przyparł ją do muru w pokoju socjalnym. Nie chciałam, wyjąkała Aneta, jej oczy rozbiegane. Powiedział, że to tylko po to, by pomóc jej odpocząć, że wkrótce się obudzi. Potem dał mi pięć tysięcy złotych, żebym milczała. To zeznanie w połączeniu z nagraniem było złotem. Adam wydrukował klatki z wideo. Daniel nie był tylko niedbały, był drapieżnikiem odurzającym własną siostrę, by ukraść jej dzieło życia. Adam dotarł do salonu dla V I P-ów, gdzie Daniel spotykał się z zarządem szpitala. Wepchnął się przez szklane drzwi, a pokój ucichł. Daniel siedział na czele stołu. Doktorze Wiśniewski, przeciągnął Daniel, czemu zawdzięczam tę przerwę? Adam rzucił teczkę na stół, papiery się wysypały. Temu, powiedział jego głos niski i wściekły, trułeś ją, Danielu, utrzymywałeś ją w śpiączce, żebyś mógł bawić się w króla. Oczy Daniela zwęziły się. To odważne oskarżenie, doktorze. Ma pan dowody? Adam wskazał na zdjęcia. Nagranie z monitoringu. Ty podajesz fiolkę, a twoja pielęgniarka, Aneta, przemówiła. Pięć tysięcy za uśpienie Igi. Brzmi znajomo? Daniel oparł się, krzyżując ramiona. Kreatywna opowieść, ale jesteś poza swoją ligą. Jeden telefon do zarządu i twoja kariera to popiół. Adam zbliżył się. Jego głos był warknięciem. Spróbuj. Mam kopię wszystkiego. Nagrania, akta, świadków. Jesteś skończony. Będę ją chronił bez względu na wszystko. Uśmieszek Daniela zniknął. Jego twarz stwardniała. Wstał. Jesteś trupem, Wiśniewski, syknął. Ona jest moją siostrą, moim biznesem. Myślisz, że możesz mnie tknąć? Już to zrobiłem, odparł Adam nieugięty. Następni będą policjanci, jeśli się nie wycofasz. Napięta cisza. Daniel warknął, chwytając płaszcz. Ciesz się swoją małą krucjatą, powiedział, mijając go. Nie potrwa długo. Drzwi zatrzasnęły się za nim. Adam odetchnął. Konfrontacja była ryzykowna. Odsłonił swoje karty, zyskał wroga, ale było warto. Daniel wiedział, że jest zdemaskowany, a to dawało Idze szansę. Wrócił do pokoju Igi. Leżała tam, oczy zamknięte. Adam przysunął krzesło. Pochylił się, jego głos miękki, ale stalowy. Nie pozwolę, żeby cię skrzywdzili, powiedział. Jego dłoń musnęła jej. Jej palce się nie poruszyły, ale czuł jej obecność, kruchą, a jednak zaciekłą, podsycającą jego determinację. Daniel mógł walczyć, ale Adam był gotów. To była teraz wojna, a on wygra ją dla niej. Proszę powiedz continue, aby przejść do ostatniej części. Oddział intensywnej terapii wydawał się teraz mniej więzieniem. Jego sterylne ściany złagodzone były złotym blaskiem późnego popołudniowego słońca.
Łóżko Igi Zamojskiej było podniesione, a respirator zniknął, zastąpiony kaniulą nosową, która cicho dostarczała tlen do jej płuc. Była przytomna od tygodnia, a jej powrót do zdrowia był powolnym wspinaniem się z krawędzi otchłani. Adam Wiśniewski stał obok niej z kartą w ręku, ale jego uwaga nie skupiała się na liczbach. Skupiała się na niej. Jej ciemne oczy, niegdyś zamglone, teraz błyszczały kruchą jasnością, a jej głos, choć chrapliwy i słaby, zaczął przełamywać ciszę. Wody, zachrypiała, jej gardło było szorstkie od nieużywania. Adam odłożył kartę i podał jej kubek, prowadząc słomkę do jej ust. Upiła łyk, krzywiąc się lekko, a potem skinęła głową w podziękowaniu. Uśmiechnął się. Stajesz się silniejsza, powiedział, siadając na krześle obok niej. Jeszcze kilka dni i będziesz mną rządzić. Jej usta drgnęły w cieniu uśmiechu. Już to robię, zdołała powiedzieć. Każde słowo było wysiłkiem. Zaczęła mówić dwa dni wcześniej, początkowo tylko fragmenty. Teraz potrafiła składać zdania, a każde słowo było jak zwycięstwo. Utrzymywał jej przebudzenie w tajemnicy, karmiąc personel niejasnymi informacjami o stabilnych parametrach życiowych. Groźba Daniela wciąż wisiała w powietrzu, ale Adam odsunął ją na bok, skupiając się na Idze. Potrzebowała go teraz, nie jako lekarza, ale jako kogoś więcej. Powiedz mi, wyszeptała, jej wzrok utkwiony w nim. Dlaczego ty? Dlaczego walczyłeś o mnie? Adam zawahał się. Bo warto było, powiedział prosto. Ktoś próbował cię pogrzebać, Igo. Nie mogłem pozwolić im wygrać. Jej oczy zalśniły. Odwróciła głowę, wpatrując się w sufit. Nikt nigdy... Moje życie. Puste. Rodzina. Kłamcy. Nie chciałam się budzić. Serce Adama ścisnęło się. Podejrzewał to. Jej śpiączka to nie tylko leki, ale i poddanie się. Co się zmieniło? Zapytał cicho. Spojrzała na niego, jej wzrok przenikliwy pomimo słabości. Ty. Słowo zawisło w powietrzu, ciężkie i bezbronne. Był jej kotwicą, która wyciągnęła ją z powrotem, gdy puściła. Dni zlewały się w rutynę powrotu do zdrowia. Adam prowadził ją przez fizjoterapię. Jego ręce stabilizowały jej drżące ramiona. Jej pierwsze kroki były niepewne, ale łapał ją za każdym razem. Jego głos był stałym pomrukiem zachęty. Wieczorami zostawał długo po zakończeniu zmiany. Rozmawiali. Opowiadał jej o dorastaniu w robotniczej dzielnicy Nowa Huta, o stypendium, które pozwoliło mu ukończyć medycynę. Powoli ona też się otworzyła.
Mój ojciec kontrolował wszystko, powiedziała pewnej nocy. Matka zmarła młodo. Daniel był zazdrosny. Chciał wszystkiego. Zbudowałam firmę sama, nikogo to nie obchodziło. Adam przysunął się bliżej. Jego dłoń spoczęła obok jej. Mnie obchodzi, powiedział. Nie jesteś już sama. Ich rozmowy pogłębiały się, splatając nić między nimi. Pewnego wieczoru, gdy pokój lśnił bursztynowym blaskiem zmierzchu, Iga roześmiała się prawdziwym, gardłowym dźwiękiem. Pomógł jej poprawić poduszki. Jesteś w tym dobry, powiedziała. W czym? W opowiadaniu kiepskich historii? Nie, przerwała, jej oczy utkwione w jego, w sprawianiu, że czuję, że żyję. Adam zamarł. Sięgnęła. Jej palce musnęły jego, nieśmiało, ale celowo. Jesteś powodem, dla którego znów chciałam żyć, wyszeptała. Jej głos drżał z emocji. Jego serce uderzyło o żebra. Nie cofnął się. Zamiast tego wsunął swoją dłoń w jej, splatając ich palce. Igo, zaczął, ale słowa go zawiodły. W cichym, czułym porywie przyciągnął ją do siebie. Oparła głowę na jego ramieniu. Zatopili się w ciszy. Świat zniknął. Pozostał tylko rytm ich serc. To już nie był pacjent i lekarz. To byli oni, razem. I to była miłość. Schody sądu lśniły w ostrym blasku fleszy aparatów. Iga Zamojska schodziła, jej krok pewny pomimo laski w dłoni. Trzy tygodnie po wyjściu z ojomu była cieniem dawnej siebie, ale jej oczy płonęły ogniem, który Adam dobrze znał. Obok niej dotrzymywał jej kroku. Wewnątrz sali sądowej panowało napięcie. Iga siedziała przy stole powoda, jej ciemny garnitur był nienaganny, wzrok utkwiony w bracie po drugiej stronie. Daniel rozsiadł się na krześle, uśmiechając się szyderczo. Głos adwokatki Igi przeciął ciszę, gdy przedstawiała sprawę. Próba morderstwa, oszustwo, spisek w celu kradzieży imperium. Nagranie z monitoringu odtworzono na ekranie. Potem nastąpiło nagrane zeznanie Anety. Uśmieszek Daniela zniknął. Iga została wezwana na świadka. Jej zeznanie było surowe. Sześć straconych miesięcy, zdrada brata, narkotyki, które uwięziły ją w ciszy. Sala słuchała w napięciu. Kiedy skończyła, sędzia ogłosił przerwę. Następnego ranka proces wznowiono, a wyrok zapadł szybko. Winny! Twarz Daniela wykrzywiła się, gdy na jego nadgarstkach zatrzasnęły się kajdanki.
Iga odetchnęła, opierając się o Adama, ale gdy opuszczali sąd, powietrze zgęstniało. Instynkt Adama zadziałał. Przyciągnął Igę bliżej i wtedy go zobaczył. Potężna postać w kapturze pędząca prosto na nich. Iga, na ziemię! Krzyknął Adam, spychając ją za siebie. Bandyta zamachnął się, w jego dłoni błysnął nóż. Adam rzucił się do przodu, obalając napastnika, ale ból przeszył jego ramię, gdy ostrze go drasnęło. Ochrona obezwładniła napastnika. Adam! Krzyk Igi przebił się przez chaos. Złapała go, gdy zachwiał się, krew przesiąkała przez jego rękaw. Nic mi nie jest, to tylko draśnięcie, wymusił uśmiech. Ale ona nie słuchała, jej twarz blada ze strachu. Godziny później historia trafiła do krajowych wiadomości. Iga siedziała w studiu telewizyjnym. Mój brat próbował mnie zabić, powiedziała bez mrugnięcia okiem. Nafaszerował mnie narkotykami, ukradł moją firmę, a dziś wysłał kogoś, by dokończył dzieła. Ale jestem tu z powodu jednego człowieka, doktora Adama Wiśniewskiego. Uratował mnie, a ja odzyskuję to, co moje. Następnego dnia zarząd jej firmy przywrócił ją na stanowisko. Tej nocy Adam leżał w szpitalnym łóżku. Jego ramię było zabandażowane. Drzwi otworzyły się i weszła Iga. Zmieniła garnitur na sweter. Twoja kolej, powiedziała cicho, siadając obok niego i delikatnie ocierając pot z jego czoła. Przestraszyłeś mnie dzisiaj. Nie mogę cię stracić. Adam chwycił jej dłoń. Nie stracisz, powiedział. Jego głos drżał z emocji. Oparła swoje czoło o jego. Ich role się odwróciły w cichej, nierozerwalnej więzi. Minął rok. Powietrze niosło zapach wiosny. Adam Wiśniewski stał pod prostym drewnianym łukiem w krakowskim parku. Miał na sobie prosty, szary garnitur. Przed nim Iga Zamojska szła alejką z polnych kwiatów, jej biała sukienka falowała na wietrze. Uśmiechała się promiennie. Ceremonia była mała, intymna, bez kamer, bez fanfar. Wymienili przysięgi, które sami napisali. Kiedy się pocałowali, aplauz był cichy i serdeczny. Dwa tygodnie później Iga siedziała w swoim biurze w penthouse'ie, podpisując dokumenty, które rozwiązywały większość jej fortuny. Miliardy złotych przekazała na cele charytatywne. Nazwała to wolnością. Przeprowadzili się do skromnego mieszkania w dzielnicy Kazimierz, ale ich prawdziwa praca rozpoczęła się miesiąc później, gdy przecięli wstęgę w klinice Zamojska-Wiśniewski w zapomnianym zakątku miasta.
Adam marzył o tym od lat. Miejscu, gdzie każdy mógłby wejść, bez ubezpieczenia, bez pytań, po prostu po pomoc. Iga to urzeczywistniła. Ona zajmowała się księgowością, on pacjentami. Pracowali do późna, ramię w ramię. Pewnego wieczoru, gdy lato przechodziło w jesień, stali na małym ganku kliniki. Niebo płonęło pomarańczem i różem. Warto było? Zapytał cicho. Odwróciła się, jej oczy ciepłe i pewne. Każdej sekundy wsunęła swoją dłoń w jego. Zrobiliśmy to razem. Stali, trzymając się za ręce, obserwując zachód słońca. Klinika za nimi była czymś więcej niż cegłą. Była ich obietnicą. Żadna śpiączka, żadna zdrada, żadne plotki nie mogły ich teraz dotknąć. Zbudowali coś prawdziwego, coś swojego. Horyzont rozciągał się szeroko, a gdy ostatnie światło zgasło, Adam przyciągnął ją blisko. Miłość poprowadziła ich tutaj przez każdą przeszkodę i poprowadzi ich dalej, nierozerwalnie ku wszystkiemu, co miało nadejść.